Miasto Spokane w stanie Washington. To jest Spokane River i ta rzeka tutaj ma dolne wodospady i górne wodospady. To jest chyba ten większy dolny. My stoimy na takim wielkim moście. On jest bardzo taki wysoki. I słuchajcie, popatrzcie, gondolki tu jeżdżą. Można to wszystko, one pod tym mostem jadą. Można podziwiać to wszystko. To jest, zrobili taki Riverfront Park, czyli taki park nad rzeką. A słuchajcie, to jest elektrownia wodna. Widzicie tutaj, myśmy byli kiedyś na Hoover Dam w Nevadzie i tam to żeśmy czytali właśnie i byliśmy nawet chyba w tej elektrowni wodnej, tam na dole, że tutaj jest taki spływ, o. Tutaj właśnie wypływa ta woda, która jest użyta przez elektrownię do robienia prądu. Ona tam bokiem tak spływa. No właśnie, to jeszcze przybliżę. No nie wiem, no jest duża rzeka, to na pewno mogą dużo prądu wyprodukować. Jest strasznie wysoko tutaj, ta rzeka jest głośna strasznie. Nie wiem, jak ktoś ma dom przy takiej rzece czy mieszkanie, to chyba ma głośno. No nic, myśmy widzieli większe wodospady w Yellowstone, ale znowu ten jest bardzo szeroki tutaj. No, co ja tu mogę jeszcze powiedzieć? Ogólnie miasto jest, wiecie co, ogólnie miasto jest takie brzydkie. Nie wiem, dużo jakichś takich widać, takich dziwnych, starych, opuszczonych lokali, dużo bezdomnych. Coś tak się czuję jak na Śląsku. Nie wiem, takie jakieś industrialne miasto. Tam jakaś galeria handlowa jest. AMC 20 to kino. Nordstrom to jest taki dom towarowy. Spokane Club. Nie, no są tu jakieś też nowoczesne budynki, na przykład o ten. A tak za bardzo zrobiłam takie niedobre przejście. Te gondolki ktoś napisał w opiniach, że one cały czas stają i one faktycznie cały czas stają. A dlatego nie pojedziemy. W ogóle jest bardzo gorąco, to nie chcę w upale siedzieć w gondolce, chociaż niby są klimatyzowane. A no to tyle. No dziwne miejsce. Będziemy stąd uciekać. Jedziemy nad jezioro. Do takiego miejsca wypoczynkowego. I tam ponoć jest ładnie i porządnie. I jest jezioro, które ma plażę. Takie miejsce turystyczne. No zobaczymy.